Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałbym poruszyć temat EDC. Dla mnie jest to temat ważny. Być może Państwa też to zainteresuje, zainspiruje. Ja często spaceruję w różnych warunkach atmosferycznych, więc chciałbym dzisiaj z Państwem porozmawiać na temat ochrony wzroku, bo dla mnie okulary EDC, nie mówię o okularach korekcyjnych, po prostu okulary. Okulary przeciwsłoneczne, okulary fotochromatyczne są bardzo ważne i chciałem Państwu opowiedzieć o swoich przemyśleniach na ten temat i pokazać okulary, z jakich ja korzystam na co dzień. Zasadniczo jesteśmy pokoleniem, które dosyć dużo czasu spędza przed różnego rodzaju komputerami, wyświetlaczami. I ja zauważyłem u siebie pewną nadwrażliwość na promienie słoneczne, ale nie tylko. Pracuję na pewnym systemie, który ma taki interfejs graficzny, jaki ma, i nie ukrywam, iż potem jak wychodzę nawet w pochmurne dni, to moje oko dosyć źle reaguje na stosunkowo niewielką ilość światła. Dlatego staram się nosić okulary polaryzacyjne i mój wybór padł na okulary marki Oakley. To jest model Plazma. To są okulary oczywiście, które przyjechały nie ze Stanów, z Chin. I już tłumaczę dlaczego. Okulary Oakley poznałem wiele lat temu, jak one jeszcze nie były takie popularne w naszym kraju. I wtedy zacząłem kolekcjonować te super technologiczne, jak mi się wtedy wydawało, i bardzo drogie okulary. One były droższe niż inne, one były ciężko dostępne i miałem wiele różnych modeli. Miałem Gaskany, miałem Fuel Celle, miałem oj, nie pamiętam, co najmniej 8 różnych modeli. Aż okazało się, że na AliExpressie zaczynają pojawiać się okulary, które bardzo przypominają oryginały i przez bardzo długi czas one tylko przypominały, a potem się okazało, że Chińczycy zaczęli bardzo dobrze kopiować te okulary i takim naprawdę udanym modelem, który do dzisiaj mam i cenię, jest model Shocktube. Tak polubiłem okulary z większymi szkłami.
A potem znalazłem właśnie ten model, czyli model Plazma. Zasadniczo dla mnie jest bardzo ważne, aby przy zamknięciu okulary zausznikami nie trafiały w szkła. No i zasadniczo Oakley również o to dba i w tym wypadku zadbali o to również chińscy inżynierowie, którzy kopiując ten model nie poszli na pewne ustępstwa, nie zmienili geometrii, tylko dokładnie jeden do jednego wykonali kopię tych okularów. Okulary posiadają dosyć duże szkła, one są takie charakterystyczne, zakrywają oczy, także ani górą, ani bokiem żadne promienie słońca się tutaj nie mogą dostać. Mają na dole soczewki takie deflektory, które przy podmuchach w jakiś sposób odchylają strumień powietrza, tak żeby okulary nie podskakiwały na nosie. I muszę powiedzieć, że zauważyłem jedną bardzo dziwną rzecz. Oakley jest firmą, która chwali się swoimi okularami i technologią O-Meter, czyli taką technologią, która pozwala długo nosić ich okulary na nosie bez żadnego dyskomfortu wynikającego czy z ciśnięcia zauszników, czy ciśnięcia tutaj na nos. I kurczę, dopiero chińskie kopie tak naprawdę spełniają ten wymóg. Ja miałem naprawdę dużo okularów Oakleya i wszystkie mnie gdzieś tam cisnęły. Nie wiem, może mam po prostu azjatycki łeb, a może tak naprawdę Oakley nie do końca wie, co robi i wie, co mówi. Ale naprawdę mogę te Państwu okulary polecić, bo one są dla mnie super wygodne. Mają tutaj podgumowane zauszniki, mają bardzo ładnie zrobione zawiasy plastikowe. To wszystko ładnie działa. Soczewki są fajne, to są ciemne soczewki z polaryzacją. Ja zasadniczo wszystkie okulary, jakie wybieram, to zawsze jest głównym wyznacznikiem, żeby to były okulary wyposażone w polaryzację. Okulary są leciutkie, okulary dobrze chronią wszystkie sfery dookoła oka, także nie ma szans, żeby nam coś do oka wleciało, nie ma szans na penetrację promieni słonecznych, więc świetnie się nadają jako okulary do jazdy. I muszę przyznać, że No ten kształt mi bardzo pasuje. Shock Tube też jest fajny, ale te, nie wiem, jakoś tak trafiły w mój gust i mogę Państwu zdecydowanie ten model polecić. Przypominam, Oakley model Plazma są jeszcze dostępne na platformie AliExpress. Ich cena to w granicach 42 zł versus oryginał. Myślę, że jeżeli sobie Państwo kupicie kilka par na ewentualne zniszczenie, to warto. Jak ja modyfikuję te okulary, bo nie ukrywam, że niektóre soczewki mi nie pasują, ja kupuję sobie okulary o podobnych szkłach, na przykład fotochromatyczne. Wyjmuję te soczewki, przyklejam i dremelkiem dopasowuję do tych oprawek. Mam takie okularki zrobione. Bardzo fajnie działają, tylko trzeba celować w takie produkty, które mają dobrze zrobione te warstwy fotochromatyczne reagujące na UV. Aczkolwiek UV, fotochromatyczne okulary, przepraszam, nie będą Państwu działać w aucie, przynajmniej nie we wszystkich autach. Większość samochodów nowoczesnych ma w tej chwili już filtr UV na szybie naklejony, więc te okulary po prostu przy prowadzeniu auta no nie zadziałają. Będziecie Państwo czuli, że słońce Was razi, więc mimo wszystko do prowadzenia auta zdecydowanie polecam okulary z przyciemnianymi soczewkami. No i oczywiście z polaryzacją. To jest zupełnie inna jakość. Chrońmy nasze oczy. Oczy mamy wprawdzie dwa, ale wzrok jeden. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na kolejne filmy.